Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Drift, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jest 15 grudnia, a to jest kolejny odcinek z Daily. No już powoli to Daily się kończy, bo praktycznie zostało nam 9 dni. I trochę to mnie niepokoi, jednocześnie się cieszę, bo skończę nareszcie to Daily. Nie to, że Daily mi się słabo nagrywa czy coś, fajnie mi się nagrywa to Daily, tylko mnie trochę, no, męczy. Dobra, ale anyway, dzisiaj będziemy budowali dzwon. O Jezus. Wiecie co? Ja może zrobię to tak. O, proszę bardzo. I gotowe. No i cóż, mam nadzieję, że... Nie, musicie przyznać, nie spodziewaliście się tego. No dobra, moi drodzy, to by było tyle. Ja byłem PolskiDrift. No i do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.